Kochani, zabieram Was dzisiaj na moją piękną łąkę, gdzie mam sosny, samosiejki, jak okiem sięgnąć, pięknie się tutaj wysiały. I chciałam Wam opowiedzieć o specjalnej kuracji wzmacniającej, o której mówią szamani syberyjscy. Gotujemy herbatkę z igieł sosny, kochani, na wzmocnienie organizmu, ponieważ igły sosny zawierają terpeny, a terpeny są odpowiedzialne za działanie przeciwzapalne i przeciwwirusowe. Zobaczcie, te igły są dostępne dla nas przez cały rok, ale na przełomie lutego, marca możemy je użyć do gotowania herbaty wzmacniającej, którą robimy w następujący sposób. Zbieramy te igiełki zielone, przepraszając drzewo, że bierzemy je, ale dziękując równocześnie, że przysłuży się naszemu zdrowiu. Myjemy je później w domu i dwie garści igieł na litr wody gotujemy na wolniutkim ogniu przez około 30-40 minut. Woda powinna się zacząć robić taka różowawa i wówczas wiemy, że herbatka jest gotowa. Stosujemy tą herbatkę przez 10 dni. Wypijamy wszystko to, co tam w tym garnku jest, przecedzając oczywiście przez siteczko, żebyśmy nie mieli tych wszystkich igieł pływających i innych takich. Proponuję, żebyście wzięli starszy garnek, najlepiej emaliowany, ale starszy, ponieważ będzie się osadzał osad taki na tym garnku, który będzie trudny do zdjęcia, bo jak wiecie, sosna ma olejki eteryczne i one będą bardzo brudziły garnek. I w tym garnku proponuję przez te 10 dni tą herbatkę sobie gotować. Przeciwdziała ona różnego rodzaju wirusom, wzmacnia nas, jesteśmy po niej bardziej odporni i możemy skuteczniej walczyć z tym, co tam ewentualnie będzie chciało na przedwiośniu wniknąć w nasz organizm. No i to rośnie, kochani, w zasięgu waszej ręki. Wystarczy tylko pojechać do jakiegoś lasku, gdzie mamy po prostu sosny.